No, ogromny sukces i gratulacje dla naszych chłopaków. Weszli do finału. Mamy finał Mistrzostw Polski w Opolu, w sercu regionu. To nie tylko wysoki wynik sportowy, ale przede wszystkim też impreza bardzo, bardzo prestiżowa. Dlatego ogromne podziękowania dla Gwardii Opole, dla miasta Opole, że zdecydowało się na to, aby w tak krótkim czasie przyjąć tą propozycję i to mistrzostwo zorganizować tutaj na ziemi opolskiej. Samorząd województwa zawsze jest przy takich ważnych wydarzeniach. Jesteśmy współorganizatorem tego wydarzenia, więc możemy tylko i wyłącznie teraz trzymać kciuki za naszą drużynę, a przede wszystkim zaprosić wszystkich Opolan do tłumnego kibicowania, bo takiej okazji nie mieliśmy od wielu, wielu lat.
W czwórce najlepszych drużyn w kraju w tej kategorii wiekowej i to są naprawdę wysokie, wysokie zespoły. Ale no też chyba przez przypadek się tu nie znaleźliśmy, więc chcemy zawalczyć, chcemy pokazać, na co nas stać, szczególnie że gramy u siebie, więc to dodatkowo zmotywuje, zmobilizuje. No i będziemy walczyć. Oczywiście pierwszy mecz gramy z Kielcami, więc zespół bardzo klasowy, obrońca tytułu. To na pewno nie będzie łatwe zadanie, ale cóż, no, czasami od trudnych zadań też trzeba być. No dokładnie. Gdzieś tam mieliśmy z tyłu głowy, że do tej pory w tej całej drodze jeszcze nie byliśmy organizatorami zawodów, więc mieliśmy z tyłu głowy, że jeżeli się uda awansować do finału, to jest taka możliwość i natychmiast po wygranym meczu z Płockiem byliśmy w kontakcie z panią prezes i pani prezes zadeklarowała, że będzie chciała ubiegać się właśnie o organizację tego turnieju w Opolu. Trudno powiedzieć, wydaje się, że zespoły z Zabrza i Kielc są jakby tymi przewodnikami tej całej stawki, natomiast to jest sport młodzieżowy, ja jestem w sporcie młodzieżowym pierwszy rok i już się przekonałem, że tutaj takich murowanych faworytów nie ma i nie ukrywam, że na to trochę liczymy.
Musieliśmy wygrać jakby ten wyścig, dlatego że inni też chcieli organizować, Zabrze chciało organizować i Kielce. No i był konkurs ofert. Po pierwsze miejsce, warunki, hala, to wszystko, co mamy, zorganizowane zostanie na poziomie superligowym z oprawą, z teraflexem, ze wszystkim tym, tak jak powinno wyglądać. Myślę też, że Opole bardzo czuje głód sukcesu i dlatego też kibice licznie stawią się, aby pomóc tym naszym zawodnikom te małe różnice zniwelować, bo tak naprawdę ten turniej powinien być bardzo wyrównany. Wszystkie drużyny, które grały między sobą, to była różnica jednej, dwóch bramek w każdą stronę i tak w zasadzie takie niuanse jak własna hala, wsparcie kibiców mogą być bardzo znaczące. Najpierw w czwartek mamy półfinały. Z racji tego, że zajęliśmy drugie miejsce w turnieju, będziemy rywalizować w półfinale z drużyną Vive Kielce. W drugiej drużynie, w drugim półfinale będzie Wybrzeże Gdańsk rywalizować z Górnikiem Zabrze, no i zwycięzcy zmierzą się w wielkim finale, przegrani będą rywalizować o brąz.